Funkcjonowanie muzeów współprowadzonych przez Ministerstwo Kultury i Samorządy oraz realizacja programów związanych z obchodami Roku Ignacego Łukasiewicza oraz Roku Marii Konopnickiej były przedmiotem wyjazdowego posiedzenia Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu w Krośnie. Posłowie obradowali w Muzeum Podkarpackim, ale odwiedzili też kilka placówek w regionie, między innymi Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu.
Ponieważ akurat tutaj jest i wiele muzeów, skansenów i dużo ciekawych inicjatyw, więc można porozmawiać o tym, co zrobić, żeby i instytucje kultury, i twórcy mieli lepsze warunki do działania, bo obejrzeć to jedno, porozmawiać z nimi o problemach to drugie, bo rzeczywiście zbliżamy się do bardzo trudnego momentu kryzysu i samorządy i w ogóle wszyscy zaczną oszczędzać, a wiem z doświadczenia niestety, że zaczyna się oszczędzanie od kultury. Bardzo bym chciała, żebyśmy stworzyli dla kultury taki parasol ochronny, bo tutaj zrobienie błędu spowoduje, że przez lata możemy tego wszystkiego nie odbudować.
Z rekomendacji naszej komisji, Komisji Kultury i Środków Przekazu, Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uchwalił ten bieżący rok rokiem Marii Konopnickiej i rokiem też Ignacego Łukasiewicza. I rzeczywiście jest tutaj szereg posłów, którzy brali udział w tych pracach, którzy są bardzo zainteresowani dokonaniami Łukasiewicza i dokonaniami Marii Konopnickiej. Widzę, że bardzo cieszą się, że mogli tutaj przybyć, a też będzie to promowanie, przypominanie szczególnie Marii Konopnickiej, bo wydaje się, że jednak Ignacy Łukasiewicz jest dosyć już wypromowany i ludzie jednak pamiętają o jego wielkich dokonaniach w obszarze przemysłu. Natomiast Maria Konopnicka chyba troszeczkę odchodziła w zapomnienie, więc cieszę się, że nasi posłowie przyczynili się do tego, że jest rok Marii Konopnickiej.
Doceniając literacki dorobek pisarski oraz jej wkład w działalność patriotyczną, Sejm ustanowił rok dwa tysiące dwudziesty drugi rokiem Marii Konopnickiej. Wnioskowała o to posłanka z Lewicy Paulina Matysiak.
Sprawczyniami były koleżanki ode mnie z partii, które przygotowały tę uchwałę. Klub Lewicy złożył ją w ubiegłym roku, no bo taka jest procedura, że rok wcześniej składamy uchwały dotyczące kolejnego roku, potem Komisja Kultury i Środków Przekazu obraduje, zastanawia się, którego patrona czy matronkę wybrać, wybrać na kolejny rok. I tak się właśnie wydarzyło z Marią Konopnicką. Ta uchwała też po dyskusjach w komisji została trochę poprawiona, poprawiliśmy tekst, to też taka rzecz, która no zawsze się dzieje na tych, na tych komisjach przy okazji różnego rodzaju uchwał okolicznościowych. I dzięki temu właśnie rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest rokiem Marii Konopnickiej.
Zapytaliśmy dyrektora Muzeum w Żarnowcu, czego oczekuje po wizycie parlamentarzystów w placówce.
Mam nadzieję, że komisja przychylnie ustosunkuje się do tych rzeczy, które się staramy, czyli konkretnie chodzi nam o współfinansowanie Współfinansowanie przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu, bo jak wiemy, jest to dar narodu, tylko Henryk Sienkiewicz i Maria Konopnicka otrzymała i także my tutaj predysponujemy i za, zakres zbiorów i tak dalej, zasięg oddziaływania, działalność, a poza tym no, myślę, że jest rok Marii Konopnickiej, którym Sejm właśnie ustanowił i myślę, że to jest wspaniały pomysł, że tutaj gości właśnie wizyta Komisja Kultury przy ministerstwie.
Komisja odwiedziła też skansen archeologiczny Karpacka Troja w Trzcinicy, Muzeum Historyczne w Sanoku oraz Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce.